Witam serdecznie, proszę Państwa. Oto nowy egzamin wewnętrzny na 2013 rok, czyli Szkoła Kierowców Turbo już posiada taki egzamin. Tutaj, proszę Państwa, potwierdzamy to certyfikatem, czyli jesteśmy w pełni gotowi do tego, żeby po 19 stycznia Państwo mieli odpowiednie materiały, byli odpowiednio przygotowani do nowego egzaminu, który od 20 stycznia będzie już wszystkich w Polsce obowiązywał. Zapraszamy serdecznie na kursy do Szkoły Kierowców Turbo. Przypominam, przygotowujemy Państwa do egzaminu w Sieradzu i w Łodzi, w zależności kto które miasto sobie wybierze. Nowy egzamin wewnętrzny, proszę Państwa. Wszystkie materiały w naszej szkole. Zapraszamy na kursy.